Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii. Wróciła do nas Melcik.
Witam!
Nie wiem w ogóle, czemu macie taki tutaj, o, tak nie miało być. I tak, dzisiaj Melcik jest moim sponsorem, bo ja jestem biedny, sprestiżowałem i jak widzicie mam 0 dolarów. Jestem bardzo biedny tutaj. Także dzisiaj jestem utrzymankiem, że tak powiem, tutaj. Naszej wspaniałej żony. Zatkało chyba.
Żony?
Żony? Kobiety? Tego typu coś? Tego ten?
Au.
No i pamiętajcie, moi drodzy widzowie, że... O, przepraszam.
Na zdrówko.
O, świnie.
Zaraz w dupę to nie siadam.
Co?
Co? <laughs> Ja nie powinnam chyba takich rzeczy na odcinku mówić. To się wytnie.
Chyba nic nie było...
To się wytnie.
Chyba nic nie było słychać, bo gadałem.
To się wytnie, to się wytnie.
Nic nie było. Ale taki rowerowy, wiesz.
Tak.
No to chodziło.
Uuu, jest łapka.
O Boże, Monkey Power.
A, ty masz aparat.
Ale zrobiłem piękne zdjęcie, tak jest.
Ale się smart.
I pamiętajcie, odcinek wam się spodoba, lajkujcie, subskrybujcie, zachęcam do subskrybowania tego bożego kanału, bo lecimy po 800 subskrypcji, już jesteśmy blisko, tylko 15 chyba jeszcze subów. O właśnie, i pamiętajcie, żeby robić remont. Ja pierdolę.
Nie, wywaliło mi. No.
O! Ja pizgam, co ty robisz? Oj, te drzwi się boją, one się trzęsą.
Dobrze, niech się boją, mają czego.
O! Ty, światło tu zgasił.
No to nie Mara. Nie, Mara właśnie, kurde.
No właśnie może być. No ale tutaj w każdym razie.
To zgaś światło. Jest orb.
O, no to mamy pokój.
Mimik?
I mamy...
Mimik!
No i Mara już jest naszym obiektem zainteresowania tutaj w tym momencie, bo no...
Kurczę.
No takie gaszenie światła sobie chamskie, tak na początku pierwsza interakcja.
Chwila, zaraz wracam do nas.
Co ty gadasz?
Miał.
Miau, miau. I
Widzowie, dajcie jakiś donate Sylwkowi na słuchawki dla mnie, bo słuchawki z Razera mi się zepsuły i ciągle mi się odłączają, pomimo że są podłączone i mnie to denerwuje już.
oddałbym ci moje stare słuchawki, ale...
O! Zgadnij co?
Co? Nie oni.
Nie oni. No dobra.
Wiedziałem. Dałem ci stare słuchawki moje SteelSeriesowe, ale są rozjebane. Także, no, przykro mi.
Czekaj, daj mi sekundę.
Minęła sekunda. O, pizgam, ale tutaj wyremontowane jest, proszę państwa, elegancko. Kamerę zostawiła chociaż kobieta. Te drzwi się nadal boją.
Dobra, szybka zmiana mikrofonu.
Melcik, nie wiem, co zrobiłaś tym drzwiom, ale one się dalej boją. Sprawdzam Spirit Boxa.
To dobrze. Mają się coś.
Nie działa. Chodź ze mną. Może lubię, jak jesteśmy razem.
Ewidentnie nas nie lubi.
Miał. Miał, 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 miał. Rzucił czymś.
Rzucił czy się tepnął?
W ogóle rzucił, słyszałam, jak czymś rzuca. Ale odkryłam w ogóle...
A butem tam.
Odkryłam dzisiaj razem z Kawą, pozdrawiam cię Kawu serdecznie, że sobie patrz, staliśmy sobie tutaj z Kawą, a wiesz, co duch zrobił?
No.
On sobie przeszedł tak se przez to łóżko. <laughs>
To?
Se tak przeszedł przez to łóżko.
Tak w ogóle, by the way, tu jest 7 stopni. Jest dosyć ciepło, ale no to jest najchłodniejszy pokój w tym momencie chyba tutaj.
No to przez ciebie. Jesteś taki chłopak.
Mreł. Wiesz, idź przynoś itemy, ja idę Bonera szukać, bo kurde, tutaj bez Bonera to nie ma życia.
Ja bym coś powiedziała, ale
Że nie możesz żyć bez Bonera?
nie powiem. Nie.
To nie wiem, co chciałeś powiedzieć. Poddaję się. Kurde, ale te drzwi mi się podobają, takie wyremontowane. Tak się, moi drodzy, powinno remontować drzwi. Tutaj bierzcie przykład.
Nie bierzcie z niego przykładu.
Firma remontowa Melciki z Wspólnicy, SPZO.
Melcik.
Malanowski i partnerzy. O, tutaj ładnie wyremontowane drzwi kolejne, tak jest. I dobra, dobra, moi drodzy. Czy Boner gdzieś tu jest? No Bonera tutaj ewidentnie... Nie no, za karę wyremontuję ci drzwi, bo tutaj nie ma było Bonera. Ja pizgam, co się dzieje? Jakie wyremontowana piwnica normalnie, tutaj elegancko. Dobra, spierdzielam stąd. Ty, on coś znowu rzucił. Jakimś obrazem jakby. A nie, on cicho biegiem marki Szelest rzucił. Rozumiesz to? Ja może Boner i to jest w tym pokoju gdzieś coś tego typu. Nie. <gasps> Fingerprinty są.
O. O, Banshee.
Footprinty. Dobra, mam jeszcze dwa zdjęcia do zrobienia. I to jest obakę. 6 palców.
Kurczę. Bardzo szybki testek.
Kurde. Pierwsze odkrycie tego odciska palca i obakę. Jakby... <laughs> Well.
Nie rób zdjęcia jednego, bo trzeba mu zrobić zdjęcie.
No ja wiem. Ja wiem.
No ja wiem, ja wiem.
Moja droga. Ja nie amator. Ja goły.
Co?
Ja pierdolę, co ja zrobiłem z tymi drzwiami, zobacz ty.
Kurde.
Przechodź pod nimi, limbo.
<laughs> I tak się, moi drodzy, przechodzi. Dobra, co my tam mamy? No w sumie questy takie już... Wypadałoby się chyba w smadże zaopatrzyć, to prawda. Tutaj Jan Mur. Janek. Moi drodzy, i chyba jutro wam wstawię odcinek właśnie z live'a, nagram jak Apokalipsę robiliśmy, się udało. Można w sumie powiedzieć, że ta apokalipsa wyszła za pierwszym razem, nie licząc dodżowania. Bo kiedy duch był daleko, to po prostu dodżowaliśmy każde lobby. I w końcu, kiedy duch wydał się możliwy, że tak powiem, do znalezienia, bo biegał i to było jakieś charakterystyczne pewnego rodzaju, no i proszę państwa, ty, a co jeśli, kurde, co jeśli Freezing Temps się pojawią? No, 2 stopnie na razie.
Czyżby Mimi?
Klątwa Mimika powraca? Mimik to nawet nie jest on. I kurwa małpo wredna.
Słucham.
Morderstwo na wizji tutaj.
Jakie morderstwo? Co ci chodzi?
Come here, Obake.
Umarłeś?
Jeszcze nie. Ale kolega się chyba zlokował w tamtym pokoju.
O.
Ja usłyszałem tylko to strzelanie kości, ja chciałem chwycić aparat.
Naprawdę? Jaką kość? Co? Że Bonera znalazłeś?
Ja ci też połamię palce.
Naprawdę? O.
Ja nie wiem, co się dzieje, ale kolega chodzi cały czas po jednym pokoju. On ma wyjebane jaja.
Po jaki chuj on chodzi?
Shapeshiftował! To jest Obake. To faktycznie jest Obake. Ty jesteś wredna.
Ja? Ale co ja ci takiego zrobiłam?
Chciałaś mnie zamordować.
Ja? Zamordować ciebie? Nigdy w życiu. Ja bym ci tego przecież nie zrobiła.
Nie no i teraz...
Jestem najlepszą, najwierniejszą fanką przecież.
Ta fanką. Ja myślę, że to nie... Etap bycia fanką już przeminął.
Ciekawe.
Jesteś shrimpem.
Ha! Ja! No to sobie. Dobra, gdzie ty jesteś?
Ja? Na zewnątrz.
Tak. Ha, bo ja chciałam iść do ciebie odpokutować.
Będę cię nawiedzał w koszmarach.
Koszmar.
Mam zdjęcie ducha! Wypierdalaj. Haha. Ja wiedziałem, że ty tu jesteś, kurde.
No co? No co? Co, nie możesz? <laughs> Nie możesz?
Zostaw te drzwi.
<laughs> Ja też nic z nimi nie robię.
Nie no.
Ale ja naprawdę nic z nimi nie robię.
No nie da się! Halo!
No musisz je tak, wiesz, przekrzywić.
No ale... Kurwa. Pomocy! Pomocy! Baba. Ty kurwa mendo. Nie, nie da się. Masz te drzwi, ci w ścianę je włożę.
No musisz do siebie je tak, wiesz, przesunąć i tak do siebie je dać.
No. O.
<laughs> Ale się zrespił fajnie.
Hi. No kurwa! O!
Czekaj.
O!
O!
Siema! Ja goły? Ty, zobaczymy, czy mnie złapie. Pidonga, gościu. Nie złapiesz mnie tutaj. Essa.
Chyba on się o ścianę zbugował.
No, on w tamtym pokoju wtedy też biegał tylko <laughs> cały czas w jednym miejscu.
Ja sobie patrzę, jak on fajnie shiftuje.
Kolega chyba się trochę poczuł urażony tym, że ja tutaj się zgliczowałem. Meinen widzowen, co tu się dzieje? <laughs>
Dobra, czekaj.
Nie, no ja się nie umiem już. Kiedyś umiałem. Remont się popsuł, kurwa.
Czekaj, daj te drzwi na chwilę. No normalnie mogę. Musisz je tak do siebie po prostu. W dół spojrzeć, w drugą.
No. A co ja robię? Oh, hi.
Siema. Patrz.
Nie, nie.
Chodź, podejdź, podejdź, podejdź.
Nie umiem. Nie no, kurwa. Ja już nie potrafię.
Heja.
Ja nie umiem grać w Phasmo już. To jest mój koniec. To jest koniec.
Dobra, mamy questy, mamy, wiem, że to obak.
To jest koniec mojej kariery zawodowej. To jest
Zapraszam.
koniec mojej kariery zawodowej w Phasmo. Nie umiem już robić remontów.
Nie. Nie mów tak.
Jestem załamany, moi drodzy. Ale ładnie tutaj żeśmy obaka wydymali. Bez mydła, że tak powiem.
Kurczę. Zobacz, jakie w ogóle ładne osiedle. Chciałbyś kiedyś zamieszkać na takim osiedlu? Domu.
Z takim duchem w domu? Pewnie.
Patrz, jaki ładny. Myślisz, że jakbyśmy poszli tam dalej ulicą, to byłoby domostwo państwa White? Może?
Myślę, mam taką nadzieję. Chodź, idziemy do jego pokoju, jeszcze z nim posiedzieć. Ja czuję niedosyt.
A może spróbuj jeszcze raz. No dasz radę.
O!
Nie do góry! Jak to teraz?
I died.
Ej, no ja normalnie mogę do siebie tylko.
Ja umiem tylko na szafkę dzisiaj. Ty gdzie ja jestem?
Na dachu?
O kurwa, na dach wyszedłem. Siema. Ja goły? Holy shit. No tego to mi się jeszcze na Willow Streetie nie udało zrobić.
Widzisz? Taki remont zrobiłeś, że aż wyszedłeś z domu.
Zrobiłem taki dojebany remont, że wyszedłem z domu. A ty tam żyjesz w środku, czy on co?
Żyję.
Chodź na zewnątrz. Widzowie. Łapka w górę po prostu za to.
O Boże! Sylwek lekka kraksa!
Zamknąłeś się z nim w pokoju.
Tak!
Karma cię dopadła. Nie no, widzowie. Jestem rozjebany.
O.
Wiesz, że on hanci?
Za szafkę, jolo.
My jesteśmy nienormalni.
Oj tak.
Jesteśmy, mało tego, my jesteśmy rozjebani. Jak nas dorwie.
Nie dorwi. Może kawki?
Kawusi? A dobra?
Bardzo dobra, sama robiłam.
Mrożona?
Może być mrożona, jeśli chcesz.
Z lodem?
A chcesz taką mrożoną?
No kurde, moja ulubiona.
Pamiętam.
Do lodówki trzeba wsadzić.
Idę wsadzić do lodówki.
Ty masz małpią łapę w dłoni?
Kurde. Nie, małpa, kurde, łapka małpia już jest zużyta.
Chodź z małpią łapką tutaj, potrzymać ją.
Ona jest już cała zużyta.
Ale potrzymać ją.
Poczekaj, bo ona jest w zaświatach.
W Wojdzie.
O. The fuck? Okej. O! Dobra, gdzie mam iść? Do jego pokoju?
Gdzie ty jesteś? No chodź do jego pokoju. Weź tak stań ładnie się na świetle. Z tą małpią łapą. Ale nie schylaj się, patrz się we mnie. Spójrz mi głęboko w oczy. Ta małpia łapa się już zacisnęła. Dobra. Nie no, chodź, kończymy investigate, ile można. <laughs> Moi drodzy, myślę, że to był całkiem emocjonujący investigate. Dużo się działo, zużyliśmy całą małpią łapę, jesteśmy debilami. Ja byłem na dachu. Nie mogłem wejść do Voida, ale wlazłem na szafkę. Myślę, że tutaj wszystko się wydarzyło, co się mogło wydarzyć w tym scenariuszu.
Jest, jak jest.
Myślę, że ten odcinek zasługuje na 500 wyświetleń. I 40 łapek w górę.
Również tak uważam. Również tak uważam.
Również tak uważam. I teraz Melcik, jak będzie 40 lajków, będzie musiała wpierdolić ASMR dwie paczki, kurde, ciastek.
Wafelków z czekoladą. Plus, widzowie, ja miałam dla was przygotowane na dzisiaj dwie paczki wafli i Sylwek mnie nie wziął wcześniej na nagrywki, więc pomyślałam, że nie będziemy dzisiaj robić, więc je zjadłam.
Bo musiałem Valo.
On mi mówi po grze w Valoranta, że no to chodź, chodź Melcik, zagramy sobie, nagramy sobie Phasmophobię. Ja mam takie aha, aha, nie, nie, nie.
O północy, by the way, a ja o pierwszej idę spać, także S, S. <laughs>
On mówi, że idzie o pierwszej spać, a pójdzie spać o drugiej.
No. Dobra, także moi drodzy, dzięki za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to like, subscribe, comment, komentarz o treści, miau, miau, miau. I widzimy się w kolejnym odcinku, także nara!
Miau, miau, miau. Bye.